Ale nie odpowiada się pytaniem na pytanie. Także krótka piłka, proszę udzielić jednoznacznej, definitywnej odpowiedzi.
Kanapka.
Bak, jesteśmy na wizji. Super leci, leci na całą Polskę, uwaga. Dzisiaj pytamy o pytania abstrakcyjne, nie ma na nie właściwej odpowiedzi, ale mam nadzieję, że pani pozwoli nam, że tak powiem, pomoże rozwiązać zagadkę ludzkości. Uwaga, pierwsze pytanie jest rozgrzewkowe, bardzo łatwe. Czemu nie ma karmy dla kotów o smaku myszy?
Bo by za bardzo schodziła, za duży byłby popyt.
Żeby miały jakieś urozmaicenie.
Może to jest jednak plotka, że koty lubią myszy.
Bo może koty nie lubią myszy. Nie wiem, mój kot na przykład przynosił zawsze myszę i zostawiał pod schodami.
Bo nie ma karmy dla psów o smaku kotów?
I pani ją nogą tam precz, czy bierze w podzięce?
Nie no. Udaję, że nie widzę.
Łamie pani serce kotu.
<laughs> Nie, bo on potem inne przynosi, bo...
<laughs> Kotowi.
Kotowi.
Ale nie odpowiada się pytaniem na pytanie. Także krótka piłka, proszę udzielić jednoznacznej, definitywnej odpowiedzi.
Kanapka.
To jest oczywiście wina pana premiera Donalda Tuska i ekipy rządzącej. Ja to od zawsze powtarzałem.
Żeby ludzie mogli to jeść przy okazji. No bo czy zjadłbyś karmę o smaku myszy?
Ja bym spróbował.
A jak dostaniesz karmę dla kotów o smaku wołowiny, to już trochę bardziej.
Jadłem chrupki dla psa, ale były strasznie słone. Skoro Superman jest taki mądry, to czemu nosi majtki na kalesonach?
Bo Superman musi być seksowny, z tego wychodzę z założenia.
Bo jest debilem. Bo ma swoją stylówę.
No pani dałaby się poderwać na majtki na kalesonach?
Nie, bo nie lubię Spidermana.
Może jest gejem?
No to geje noszą majtki na kalesonach?
No, różni są no, ludzie.
Czy ja może dlatego, żeby nie musiał zmieniać.
Niektórzy mówią, że tak powiem, robi tyłkiem narty na majtkach i żeby się blizna nie brudziła, to założy odwrotnie. Co się wydarzyło w 1925 odcinku Mody na sukces?
Ja myślę, że Kasia miała poważne problemy z Tomkiem.
No ja to bym musiał się babci zapytać.
Podejrzewam, że pewnie jakiś Fernando powiedział do jakiejś Barbary, że właśnie przespał się z jej mamą, jej mama jest w ciąży.
Narodził się Rich? Brooke miała romans z Ridge'em.
A który mam odcinek obecnie?
Bazyliardowy.
Brooke pewnie była w przedszkolu, więc nie mogła zdradzić Ridge'a.
Kto kogo zdradził?
Wszyscy ze wszystkimi.
Matka przespała się z synem, a ojciec to zatolerował i powiedział, że kocha je jak swoje córki.
Czy bezdomnemu uczniowi można zadać pracę domową?
Tak, jak najbardziej można dawać. Każdy gdzieś mieszka mimo wszystko. Mieszkamy na planecie.
Bezdomność nie wyklucza ucznia, tak.
No, ale to on ma wymówkę, żeby nie odrobić, bo nie mam domu.
Ale praca domowa nigdzie nie jest zaznaczone, że musi być dla... Dokładnie, że w domu, tak.
No nie, bo nie ma domu.
No. Przychodzi taka wymówka?
Czy by przeszło? Nie, ja bym nie przepuścił.
Jak? Żadna praca nie hańbi. To zawsze można.
No ale jest taka wymówka, nie odrobiłem, bo nie mam domu.
A praca była.
A jak powinna się nazywać ta praca jakoś inaczej? Kartonowa albo podmostowa?
Oczywiście. Z nauki Życia i przetrwania na ulicy.
Na przykład takie zajęcia praktyczne.
Co na przykład na tych zajęciach można by robić z tymi dziećmi?
No nie wiem, na przykład zamiatać chodniki.
Wschodnia bardziej, albo tak gdańska, no tak pod dworce trzeba jechać.
Którą stroną papieru toaletowego się podcierasz? W tą rąbki, czy bardziej gładką?
Oh my god.
Kurde, nie wiem, nie pamiętam.
To się czuje po fakturze, czy bardziej pieści, że tak powiem. Tylko czekoladowe oko to znaczy, że rąbki, a jak się czuje lekkie mrowienie, to znaczy, że jest gładka.
Z tą szorstką.
Czyli pani hardcore.
<laughs> Tak, na hardcore.
Trzywarstwowy, ja zdejmuję te dwie wierzchnie i mam tą środkową, żeby było ciekawiej.
Tą gładką.
A papier perfumowany od Tiffany'ego, czy gładki z makulatury? Znaczy szary z makulatury?
Nie, te z makulatury, bądźmy ekologiczni, tak.
Wiewiórka.
<laughs> Tak.
Polski produkt.
Kryształkami Swarovskiego.
Znaczy, szary z makulatury jest dobry, bo jest tani, ale jednak jak mnie stać, to kupuję od Coco Chanel.
All inclusive, tak to się chyba nazywa. Największy papier. 4 razy machniesz, nie ma rolki papieru, ale jest za to satysfakcja, że nie poharatujesz sobie tyłka. Makulatury to normalnie się czujesz, jakbyś <laughs> jadł meksykańskie żarcie po prostu.
Skórzany od Armaniego.
Ostatnio chodziliśmy po bazarach i sprawdzaliśmy jakość tych papierów od Giorgio Banani, Bruno Hugo Laurenta i niestety wyszło nam, że to podróbki, ale to wie pani, że te oryginalne to z hologramem.
Versace.
Widzę pan to podróby z bazaru używa. Kolorowy.
Nie, kolorowy nie, biały taki jak velvet czy coś takiego.
No. Tak, bo ja słyszałem, że ten kolorowy podrobił, a to dupę farbuje.
Tak?
No, jak jest na przykład różowy i się ktoś podetrze, to potem mam zielony tyłek.
No Tiffany'ego.
Wszyscy wybierają Tiffany'ego, to jest jakaś burżuazja w tej Warszawie. A czemu bąki śmierdzą? Podpowiem. Tak to wygląda.
No Kuba pachnie fiołkami, nie?
Po babci jedzeniu pachną tak, że sztosik.
Sztusi się.
Nie.
To jest pytanie, które należałoby zadać co najmniej panu Donaldowi Tuskowi i ekipie rządzącej.
Pani bąki śmierdzą?
No na pewno.
A pana bąki śmierdzą?
Słucham?
Śmierdzą twoje bąki?
Słuchaj, nie, wiesz co, po prostu ja ich nie trzymam.
A jakie są pokarmy najbardziej śmierdopędne?
Pokarmy najbardziej śmierdopędne. Karma dla psa.
Ostre potrawy, czosnek jakiś na pewno.
Burrito.
Fasola?
Ja myślałem, że bąk to jest takie coś, co sobie lata.
No.
No i ma Żółte i czarne.
No rzeczywiście lata. A to mój nie.
I on śmierdzi.
No.
On nie śmierdzi, on zapyla.
Czemu biała czekolada jest nazywana czekoladą, skoro nie ma w niej ani grama kakao?
Znaczy ja słyszałam po to, żeby murzyn mógł się ubrudzić.
Dlatego, żeby murzyni mieli też czym się pobrudzić.
Dlaczego ona jest biała? Ktoś sobie konia tam wali? Tylko już bez murzynu, bo wszyscy po murzynach jeżdżą.
O Jezu, nie mam pojęcia. No to pytanie to jest jakieś z kosmosu. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ha, to jest trudne pytanie, bo wymyślił pewnie biały człowiek.
Zawierają substytuty kakao, dziękuję.
Może to jest jakieś dla ludzi, którzy mają uczulenie po prostu na kakao i nie jedzą i po prostu...
Chwyt marketingowy.
Jak miała na imię mama Muminka, zanim urodziła Muminka?
Było ostatnio na wiedzy bezużytecznej.
Minka?
Nie wiem.
Alfonsina.
Albo mu, albo coś w tym stylu.
A panna z Doliny Muminków?
Mufinka!
Spotkaliśmy się jeszcze, że mama Muminka wcale nie jest kobietą, bo jeżeli się zdejmie tą fartuszek mamie i barecik tatusiowi, to są jednocześnie, tacy sami.
A co było pierwsze, kura czy jajko? No właśnie, nie?
No
To jest odwieczny problem, tak samo z muminkami.
Czyli Muminek i jego stara pojawili się równolegle.
No możliwe.
Mama bez muminka.
No ale nie miała dzieci, formalnie nie mogła być matką.
Dlatego nie można powiedzieć, że mama muminka to tyczy się akurat tego muminka. A może miała innego tatę na boku?
Nie, no muminki to jest chyba rasa tych białych, takich karłów, takich okrągłych, hipopotamów.
To może po prostu była muminkiem.
A jakby pani miała jakieś typować klasyczne imię, to jak? Adolfina? Alfonsina? Niektórzy mówią Beata.
Hipolita.
Hej ty stara ruro.
Myślę, że prosta Elżbieta byłaby dobra.
Z okazji, że jest pani na antenie, chciałaby kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół i znajomych.
Oczywiście. Chciałbym pozdrowić całą Warszawę. Jestem tutaj już trzeci miesiąc, rodowity warszawiak ze mnie. Mówią o mnie słoik, myślę, że to jest pozytywnie. Nikt tutaj inny do mnie tak nie mówi, więc generalnie myślę sobie słoik jestem. A, jeszcze chciałem pozdrowić mamę, tatę, siostrę, brata. I tak, kotka, psa i dwie pchły, które są na mojej poduszce, to już po psie została mi taka pamiątka. I was też pozdrawiam. No i was.
Tak, chciałam pozdrowić moją rodzinę, wszystkich znajomych z Łomży i moją kochaną przyjaciółkę tutaj, Buziak, która ze mną jeździ sobie po świecie, po Polsce.
Swoją pracę i ogólnie polecam kupować torebki.
Ja również pozdrawiam znajomych z Łomży oczywiście, moją przyjaciółeczkę serdeczną, przyjaciółeczkę, która jest obecnie też w Stanach, no i was oczywiście, tak?
Pozdrawiam mamę i babcię za te obiadki. I tutaj koleżankę Edytę.
Złapiemy ją w obiektyw. Dobra.
No, pozdrawiam wszystkich znajomych i was. Krótka Piłka TV.
Mamę, babcię, no w sumie wszystkich.
Oczywiście pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam cały wasz kanał, pozdrawiam wszystkich youtuberów, pozdrawiam panią prezydent miasta, pozdrawiam osoby, które sprzeciwiają się podwyżkom cen biletów i wszystkich cyklistów.